Cześć, jesteśmy w Alpach na wysokości 3200 metrów pod schroniskiem Tete Rousseau. Wybieramy się za parę dni na Mont Blanc. Jest lipiec, piękna pogoda i chcemy Wam powiedzieć o tym, jak się ubrać w takie warunki. Kacper ma na sobie okulary Julbo, które mają soczewkę klasy czwartej, to znaczy, że mają najlepszą ochronę przed słońcem. Na sobie Kacper ma kurtkę Marmota Exum Reach. Jest ona wyposażona w membranę goretex Active. Jest to membrana, która według mnie idealnie nadaje się na takie warunki, dlatego że ma bardzo wysoką oddychalność. Ta kurtka jest bardzo lekka, waży nieco ponad 200 gramów. Ma krój alpinistyczny, to znaczy, że jest dobrze dopasowana i ma kaptur, który pomieści kask. Goretex to jest warstwa trzecia, która zabezpiecza nas przed deszczem i przed wiatrem. Natomiast warstwą drugą to jest warstwa ocieplająca, może to być polar albo sweter puchowy, który ma na sobie Kacper. To jest sweter Yeti model SLX, bardzo lekki, idealnie nadaje się pod właśnie goretex. Odzież puchowa ma tą właściwość, że ma bardzo dobre właściwości termiczne, czyli pomimo tego, że jest bardzo ciepła, bardzo dobrze oddycha. Pod spodem Kacper ma koszulkę z wełny merino z długim rękawem, czyli jest to warstwa pierwsza, która ma za zadanie odprowadzać wilgoć z naszego ciała na zewnątrz. Później ta wilgoć przez puch również jest odprowadzana na zewnątrz i przez goretex również na zewnątrz. Wełna merino jest bardzo ciepła. W momencie, kiedy jest wilgotna, nie czujemy tego zimna, tego chłodu, który czujemy w przypadku bielizny termoaktywnej wykonanej ze sztucznych materiałów. To jest jego zaleta. Natomiast niektórzy twierdzą, że w warunkach letnich merino albo jakakolwiek wełna termoaktywna jest po prostu za ciepła. My idziemy w merino. Kacper ma na sobie spodnie z Goretexu Paclite. Jest to bardzo lekki goretex. Również ma na sobie stuptuty, które chronią buty i spodnie przed śniegiem, który mógłby wpaść do buta, albo przed kamieniami, które mogłyby tam wpaść. Spodnie Minimalist to jest taki podstawowy model wystarczający w te warunki. Pod spodniami Kacper posiada kalesony również z wełny merino, bardzo ciepłe, bardzo lekkie, bardzo oddychalne, idealnie na te warunki. Tutaj widzimy skarpetę trekkingową firmy Smartwool, również z wełny merino. Na nogach ma buty wykonane ze skóry, z gumowym otokiem. Gumowy otok bardzo dobrze się sprawdza w takich skalistych warunkach, gdzie taką licową skórę można łatwo zniszczyć, tak jak widać to na moich butach.
Ja nie mam otoku, w związku z tym jest cała porysowana. Ale również takie buty się idealnie nadają na taką wycieczkę w Alpy w lecie. To by było na tyle. Życzę nam powodzenia na Mont Blanc.